No każdy jakby o nich zapomniał.
No bez kitu. Naprawdę to było wtedy smutne, jak to usunęli.
Ty... Bo ja... Pablo chciał się dostać tam gdzieś do jakiejś miejscówki na dole, ja go zblokowałem <laughs> dwa razy, a później on się sam, sam się zblokował i <laughs> finalnie doszedł do wniosku, że trzeba rozwalić ścianę, a nie drzwi otworzyć. Udało mu się?
Tak, tak, mam z tego klipa.
To dobra, to weź tam później wyślij.
To potem wyślę, no.
<laughs>
Jakieś tam <laughs> z lewa na prawo, człowieku.
O co wtedy chodziło naprawdę? I kolejny fort teraz stawiaj.
Nie mam faktów.
Ale masz, Pablo ma.
Mam tylko Nike.
Siu.
A, no.
To się nazywa high ground. Tak, zasmokujmy jeszcze tu wszystko.
Lepsza pozycja. Tak, tak. <laughs> Podoba mi się to naprawdę. O, jakiś Pablo mi się mignął przed ekranem. Pablo! <laughs> Co to jest?
<laughs>
Czekaj, bo ja nic nie widzę.
Co ty robisz?
Chłopy to się gablują.
Co się wydarzyło? Nie, bo Pablo we mnie rzucił pięć smoków, pięć tych śmierdzi bomb <laughs> i to wszystko w to jedno miejsce.
Tak, to prawda. <laughs> To prawda. Tak było. I kurwo, <laughs> na chuj nam ten fort.
Przeciwnicy go nie będą mieli.
Ej, Berdzioch, bo widzę, że tutaj niszczysz łódź.
A.
A, a słyszałeś o takiej bombie odrzutowej tutaj?
Ciekawe, no sprawdź, sprawdź.
Ja tak, no ja też.
O, ale fajna bomba.
Ale bomba.
Wow.
Ej, myślisz, że jak wpadniemy do wo... <laughs> Sam się sprankował, debil. O Boże.
Co się dzieje? Dobra, ja daję kolejny, proszę się odsunąć. Dobra, wyjebiście.
Wow.
Ole, o kurde.
Ale mamy high ground jebany.
Pa, to człowieku, to jest...
Patrzcie, a zakład kurwy, że ten zaliczę dołek no za, no za pierwszym?
Tak.
Bez kitu satysfakcjonujące.
No nie?
<laughs>
Teraz się topimy w tym basenie. Fort na forcie, na forcie, na forcie.
Fort na forcie, na forcie. Na... O! Ale moja postać ma dupę. Bert, kurwa, weź mnie, nie podnoś chwilę.
Ty poczekaj, poczekaj, czekaj, to ja mam lepszy pomysł, ja mam lepszy pomysł, czekaj.
Ty no w sumie jest dobrze.
Bo to jakiś taki...
Oho, taki konik jest. O właśnie, tak.
To ten? O! O!
Oj, oj.
Podnoś mnie, skurwysynu.
Scott Cawthon.
Scott Cawthon!
Skąd, skąd?
Prawdziwy, prawdziwy <laughs> film Five Nights at Freddy's.
Podnoś mnie, kurwa. Sukę. Dobra, teraz już ma kurwa w chuj H P. Chuj mu w dupę, pierdol się, Bert.
Nie ma.
Dzięki.
No, czemu nie mogę się ru-, ścięło mi.
No tak. Tak działa.
No tak.
Ja pierdolę.
Się tak sojuszować fajnie, nie?
Bany skurwysyny. Jak mogę usunąć znacznik? Spa- o, spacją, okej, nieważne.
Spacją to się lotnie roztwiera. O co, co?
No właśnie, <laughs> zauważyłem.
Scrollem go usuwasz.
Kurwa, nie działa mi scroll w tej grze jebanej. Chuj wam w dupę Epic Games. Wy tylko potraficie wszystko spierdolić.
Prawda.
Prawda?
Jak zawsze, kurwa. O G sezon wchodzi, ci kurwa jakieś bieganie robią. Ja tu się chciałem cofać powoli, fajnie se budować, kurwa.
To jest Pablo dwadzieścia minut temu.
Kręcić se trzysta sześćdziesiąt.
Podobał mi się jednak tamten sezon, bo się mogłem cofać szybciej.
No ale teraz chcę już się wolniej cofać. Mam...
A, rozumiem.
Szukamy krystków.
Kreski w strachu. Pamiętaj.
Ty, jakiś kurwa Freddy Fazbear.
Bez kitu! No! Dzwoni do mnie Freddy Fazbear.
Au, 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 au.
E, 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 e.
Możesz mi ją rzucić w moją stronę.
Nie mogę. Bo to nie O G.
Fort?
Wow!
Okej. Rozumiem wszystko.
Okej, okej.
Chciałbyś mi odblokować samochód?
Nie, nie chciałbym.
Którzy się tam podwalili.
<laughs>
Nie wiem.
Na oko.
Taka... Ej, chłopaki, bo patrzcie, bo moja baba lubi niegrzecznych chłopców, nie?
Nie?
To patrzcie na to.
Czekaj, no nie widzę, bo ty się gdzieś zatoczyłeś.
Nie widzę, bo się...
No, no, no nie, no <laughs> nie.
No nie.
Ukończyłem zadania z uprawnionym znajomym. Jesteś uprawniony podobno.
Jupi. Jestem uprawniony do czego?
Do zbrodni wojennych.
Nie wiem, dostałem emotkę G G. Dostałem emotkę G G.
U W?
Co?
Jestem uprawniony do zbrodni wojennych, tak naprawdę.
Jest...
Molestowałem małe dzieci w Afganistanie.
Jest, <laughs> co? Jestem... No nie. Wprawiony to zbrodni boje.
Wszystko kazał mi Scott Cawthon.
Trzy lata temu biłem kuzynkę.
Ja ją nakurwiałem kutasem.
To był dwa tysiące dziewiętnasty rok, tak? I tak to robiłem.
Właśnie to samo chciałem powiedzieć, Paweł.
Dalej to robię, dalej to robię.
Nakurwiałem ją kutasem. Też tak, Dick, miałeś? Nakurwiałeś kuzynkę kutasem?
Też tak miałem, też miałem, ty, a ty nie?
Ja pierdolę.
No właśnie jak nie? Przecież się ciebie spytał, czy ty też.
Właśnie nie, ja się pytałem, czy a, a on nie?
No.
A, no tak, usłyszałem, a ty też.
Już ci powiedział, że tak.
No dobra. Ty, mam beczkę. Właśnie, opierdalam beczkę sobie, kochani.
Super.
Na Cayo Perico.
Na Cayo Perico.
A ja włączam Fortnite'a.
On włącza.
Ty, druga beczka. Na, napierdalam dwie beczki naraz.
Ale nie, jestem naprawdę pod wrażeniem w ogóle, że tak mało osób na przykład zna takie człowieku hiciory jak hotelowy freestyle, jak nie wiem, żadnego i tego typu.
No, bez kitu.
Jak takie człowieku hiciory internetu, które niby by się wydawało, że każdy zna, to jednak...
Co? Nie jest hotelowy freestyle.
No nie wie, nie no!
Ja też nie wiem.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj,
Pablo, nie wiesz naprawdę?
Nie, kurwa.
poczekaj.
Ale nie. Powrót to aktualnie ma Pablo do bycia martwym.
Do lobby. Szybko poszło.
Do lobby mi ma powrót, tak.
<laughs> Nieprawda, mam beczkę.
<laughs> No beczkę.
Się wtocz tą beczkę.
Ty, Bert, widzisz? Patrz na mnie, jak opierdalam tą beczkę, kurwa.
Ta, weź mi człowieku, o, wypij całego tego banana, co go mam na plecach.
<laughs> Tak.
Co tu?
I się wpierdolił do jakiegoś budynka.
No.
Że oni kiedyś dali taką muzyczkę jak O G klasyczny i ona, ja ją mam i ona brzmi identycznie
Aha.
Ty, patrzcie, kyski, kyski, kyski.
jak ten re, re original czy coś takiego.
A no bez kitu, bez kitu.
Co on robił?
Powaliłem jakiegoś kystka.
No tam kitu.
A on lata, czemu on lata?
A. A, otrzymuję nagrodę za niewydane gwiazdki
Nie wiem, zginął.
Ty, ten drugi nie ma kewa.
bojowe.
Nie, dobra, podjeżdżamy ich.
Lol.
O, co jest?
Coś...
<laughs>
<laughs> Jak wjechał bokiem.
Ale płynne.
Ty, kystek tu idzie na kucku.
No, a, nie mogę przejść. O!
<laughs>
Krystek, gdzie się skradasz?
Całe życie na kucaku, chłopie.
Nie no, zaraz go wyjaśnię.
Podjazd ma, podjazd ma.
Ale śmieć. Jaki cieć, tak myśl, my, myślał, my, myślał, że nas na kucko minie.
Co jest? On ma.
<laughs>
Już poczekajcie, to ja jeszcze P dziewięćdziesiąt wezmę.
No, za chłop.
Wziąłem.
Ale powalony chłop.
Okej.
Dobra, szybko panowie, strefa.
Tego czołgu to nikt nie uniknie.
E, płacząca pustka będzie.
No niestety.
Dałem ci dwa kewy małe.
Wiem.
Coś ciekawego? Ammo do, do karabinu snajperskiego. Tutaj nic.
I śpiewając tę piosenkę.
Dobra.
Tu masz bandagesy.
No ty.
Niepotrzebne. Ja to jeszcze ugram na takim H P.
I masz jeszcze... <laughs> Ale masz jeszcze jakieś jabłuszka. A tu masz apteczkę.
Zrzuty jest, lecimy na niego, czy nie?
Apteczkę masz.
Oczywiście. To poczekajcie. Ty, jakieś chłopy na prawo?
Spokojnie zabudowuję nas.
Pokój, siadaj.
Czekaj, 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 no już, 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 dawaj.
Ty, ty kurwa, jakiś złoty item.
Widzę go tam, widzę go tam.
Beczka, to dla mnie.
Beczka, bierz, bierz ją, bierz ją, bierz ją.
Kurwa.
Grubas musiał największą beczkę wziąć.
Rel.
Siadajcie. Ile, ile, ile... Patrzcie, mamy ich, mamy, mamy skurwysynów.
Tam są, tam są chłopy.
Ta.
Krzak.
O kurde.
Jakiś krzak go goni!
Ale tu jest wjazd, aż mi ścięło, ty.
Nie no.
O kurwa, dostałem.
Kistek.
Co tu się dzieje?
Jeden.
Co tu się podziało?
Dwóch, dwóch tutaj.
Jakiś kurwa krzak. Ty, co się dzieje? Gdzie my wjechaliśmy?
Krzak morderca.
Jechaliście?
Co tu się...
Bez kitu, krzak morderca, co to było?
Jest.
Telson, chcesz zobaczyć zepsute drzwi?
No.
To są u mnie.
Nie wiem, co znaczy zepsute drzwi, bo też mi się raz trafiły.
To, że się nie domykają do końca.
Nie no, idę chyba zobaczyć niedomykające się drzwi, no zachęciłeś mnie. Nowa moja ulubiona rozrywka w Fortnite.
No, nie wątpię.
No.
Mówię, a widzisz?
One się w ogóle nie otwiera.
No właśnie o tym mówię, człowieku, co się stało z tymi drzwiami?
<laughs> A dźwięki są, ty.
<laughs> Co to jest? Jakieś widmowe drzwi. Opętane.
Nie dam.
Triple pompa, tak jest.
Marzenia się spełniają. Jest Kystek, Kystek raz, Kystek dwa. On jest gorszy niż najgorszy. Leży. Uhu.
Brawo.
Uhu. Uhu.
Ja wiem, to jest ten skin z jakiegoś tam Samsung trzydzieści pięć.
Co?
No ten skin. Oj, oj, tak.
A jaki Samsung trzydzieści pięć? O czym ty mówisz?
Nie, nie wiem, no ale za jakiś telefon tam ten skin jest. Ten, który on miał. Kurde, jaki gówno. Król Skarbodży!
Kreska.
No ty śmieciu, ty król Skarbodży. No, no tańcz sobie, pewnie tak. Król Skarbodży. O. Dobra, jak wziąłeś tego pieska, to mi się zaraz wszyscy do łba.
Wyjątkowi. Tutaj.
Dobra.
Tutaj lądowali przynajmniej. Jest. Leży. Ale szokobonsa dostał. Krzak żor jeszcze.
Nie do tego krzaka.
Spocony krzak. To jest niemożliwe. Low, low, low. Takie low, że to hit. Bierz go. Proszę, ma dwadzieścia H P. Niego pewnie.
Ale ja nie.
Ja jestem niżej, żeby szybciej wylądować przed nim.
Nie, nie wyląduję na górce. Nie wyląduję na górce.
Ty, ale Kystek.
Ja pierdzie, ale nie, dobra, Kystek, Kystek.
On udaje, on udaje. Jeszcze ma lotnie z drugiego sezonu. Z trzeciego chapteru. Niezła bomba.
Robi. Kystek. To jeszcze.
Dobra, najpierw tego dojeżdżamy.
No, no. Nie jest. Kystek. Ja go w lobby spotkałem.
Co jest?
No, my składy gramy, czy co to jest?
Bez kitu. Co tu jest? Co tu się podziało? Go.
Oj, chciałbym, gdyby mnie nie tepało.
Ale dziwne, że jakoś się... Nic się nie buduje, ani nic. Krystek raz, Krystek dwa, już się pcha.
Oj, oj, o jak mi przykro.
Gonna give you up. A co daje ten, ten pięćdziesiąt z boku?
Idzie, idzie, jego kolega.
To też jest Kevlar taki?
Tak, to jest Kevlar.
Dobra. Dobra, leżą Krystiany, pusty.
Pokonałem go z takim lagiem, że dalej stał. O, kolejni!
No to wszyscy, wszyscy będą teraz dojechani.
Chodź, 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 chodź.
No, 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 no.
Tutaj niżej może. Bo oni nas tutaj bombardują. Czyli nie wiadomo gdzie są.
Jest, przybył. Dostał trochę.
Leży, dwieście piętnaście ze sztucera.
Nice, nice. Ja się leczę i drugi też gdzieś tu jest.
To jest traperem i mówi, no jestem w lobby, uhuhu, to nie chciałem.
No, no.
Wiedziałem, że coś tam musi pójść nie tak. Aha.
Ale lunatyk nawet z nami nie grał. Dobrze, w ogóle. Tu się Krystian bije. Dostał.
No, serwery, serwery. Zostało osiem dziewięć.
Nie wiem, to ja już robić.
Ty, a ten Krystek na dole na co on czeka?
Nie wiem właśnie. Strzelał we mnie sobie.
Ty, on to jest jakiś... On jest nieśmiertelny!
Gówno, prawda. Ty, bo z boku, Krystian.
Dobra, nim się nie przejmuj. Goń tamtego nieśmiertel...
Przejmuję się nim.
nieśmier... nieśmiertelnego.
Ej, co jest? Ten też jest nieśmiertelny. Ale już leży.
O, dostał. Bowling Panda.
U mnie też jest. A, ja, ja, Loa ma. Loa ma akurat. Mocnego.
Jaki low? Gdzie tam lowa widziałeś?
No sto mu zadałem. Stówka. Dobrze.
A nie, on się nawet jak obudować.
To więcej już tam przedmiotów mam wrócić. Kłady będą. To jest dopiero.
Ej, bez kitu, bo teraz nie było.
No.
A zakłady jeden z lepszych pojazdów. Nawet sobie polatać było można.
Prawda, prawda. Bez kitu. O, bo...
Ej, Bert, czy ty też to widzisz?
No, no, no. Co? Okej.
Takie gówno łączenie?
Ej, no bez kitu, o co chodzi? Bo coś się nie doczytało tutaj akurat.
To nie, no to nie jest O G Fortnite, wychodzę.
Nie, czegoś takiego pewnie nie, nie, no nie było. Nie, dobra. Ej, czemu się nie dobudować? O co chodzi? Nie, no nie jest to G. Hmm. Nie, to oni jakoś inaczej liczą to. Nie mam pojęcia.
A już, już, o, już mi nie wcina.
Grappler, o.
Ty, co tu robi Michael Myers? <laughs>
Ej, co jest?
Co?
Co on tu robi?
E, e! <laughs>
Ej, kystek, kystek. Ale jak się wtopił w tło.
Co robi Michael Myers?
Ty, bo zostało osiem typów. Trzy teamy tak naprawdę.
Czyli trzy teamy, no. Ty, nie, czekaj. Bad boy moment.
A, no tak, no tak.
Haha, tak, nawet go widzę.
Tarna.
Spadł.
Dobrze.
Spada z tego drzewa.
Ty bez kitu. Dostał?
Nie, no przecież to jest żałosne.
To dwa razy.
Rozsadzam tego ich snajpera.
Ty, yo. Nie, dobra. Taczam się w niego.
Leży ten pierwszy?
Nie, ten drugi jest obity. Ajajaj, on jest na hita. Na hita jest, dawaj go. Tutaj się w domku skrył. W domku się skrył. Leczy się apteczką, już nie.
Jezu.
No!
Łatwiej się nie dało.
Dobrze, królewskie zwycięstwo. Ale zwycięstwo, ty. Korony zwycięstwo zdobyłem. Nie, ja zdobyłem wszystko. Ciekawi mnie, jaką rangę dostanę. Brak rangi i... Srebro dwa.
Ciebie to tu nie chcemy nawet, wypierdalaj, wypierdalaj.
<laughs> Wiem, już wychodzę teraz, wychodzę teraz.
Okej.
Zajebiście, tak jest.
Ale bym se kurwa, nie wiem, zwalił konia do kurwa pańci. Ja pierdolę.
Ja do, ja do ciebie.
<laughs> Pablo przez cały dzień.
Co robi?
Panciu, proszę, naszczaj mi do japy.
O, co robi za kolak?
Skibidi Toilet goni mnie.
No śpiewaj, a ja ci tutaj klaksonem gram.
Nie no. Nie no, myślałem, że to coś będzie...
Skibidi toilet goni mnie, śpiewając tę
Aj. Śpiewając tę
Ty, tam kiski są.
piosenkę.
piosenkę, pomaga mi kameraman
No moja i...
Ty, są tu, są, ty jest tu Kystek.
ratować ziemię.
No to mówię, że jest kistek.
Tam, człowieku, zaraz go nie będzie.
Już się
Jesteśmy niepokonani.
On już spierdala od nas, patrzcie na to.
Ale...
Mogę go, mogę? Dobra, nie mogę.
Ale dobrze.
Ale wyrwał, ale wyrwał. Apteczka.
Chłopaczyna kurwa nie wie, co się wydarzyło właśnie w jego życiu.
Bez kitu, dosłownie.
<laughs> Biedny.
On jest w szoku.
Była budowa. To nie jest budowa. Ale już widzę chyba budowę.
Co się stało z żabą? Używamy jej?
No ale po co?
Czemu nie?
Bo tu jest teleskop i chcę oglądać to, co się dzieje.
Tak, chcę oglądać gwiazdy.
Tak.
Jak Leosi nie ma w Fortnite.
A, no nie, no jak nie ma.
Ach, ja, jak nie ma? Jest, nawet mam skina.
On ma skina.
A wielkie kolabo Young Leosia X Fortnite.
Już teraz, tylko w rozdziale ósmym, w sezonie dwudziestym drugim.
Już teraz. Tak, koncert Young Leosi w Fortnite.
Tam poszedł po nich.
Było mi z Digla snajpić.
Czy widziałeś taki wielki laser, co przeleciał przez całą mapę?
Nie, nie. Ej, teraz coś przyleciał.
A no zobacz, znowu.
Brat myśli, że leci. Ty, ktoś tu nam leci.
Gdzie jest jakiś laser?
No wypasiony jest.
Lasero we mnie leci, ty.
A nie? Był taki laser.
Tak, był, był. Naprawdę nie mam już... O.
Dawaj Makumba.
Krzak, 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 krzak.
Makumba, Makumba. Dawaj.
Porta, forta postawił, no to po nas.
Makumba. Jaki, jakie po nas?
Mam się.
Makumba już jest na górze. <laughs>
Kole... Forta, forta na forta, forta.
Ja pierdolę. Drugiego forta postawił.
Makumba.
No, no.
O, Makumba osiemdziesiąt zadał. Chodźcie tam, Makumba ich, ich robi. dwadzieścia dwa, on malowa.
Chciałem wejść tutaj nawet.
Biały miał.
Leży, leży.
Makumba. Jestem fanem Makumby, naprawdę.
Zabijcie go, no.
<laughs> A kurwa.
Makumba.
O, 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 M K, M K, M K, dobra.
Kurwa.
Jeszcze się dusi.
Kurwa! Co tam? Rzucił, kurwa!
Co tam wy odwalacie?